Rozmowa poranka.
Roch Kowalski, dzień dobry w czwartek, a my mamy połączenie z panem Bogdanem Rzońcą, europosłem Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Panie pośle, dlaczego Mariusz Błaszczak nie chce zrzec się immunitetu w sprawie ujawnienia danych polskiego wojska, danych obronnych, tylko chce walczyć o utrzymanie immunitetu w Sejmie?
Ponieważ ma rację. Mariusz Błaszczak po prostu zwyczajnie w świecie ma rację.
Czyli Mateusz Morawiecki nie ma racji, tak? I był winny w sprawie wyborów kopertowych?
Ja mówię o panu Błaszczaku, pyta pan o Błaszczaka, nie pytam pan o pana Morawieckiego. Ja mówię, odpowiadam na pana pytanie. Mateusz Błaszczak jest posłem do polskiego parlamentu. Podejmował decyzję jako minister obrony narodowej słuszne, decyzje w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej. Proszę pamiętać o tym, że suwerenem w Polsce jest naród. Suwerenem jest naród. Naród powinien wiedzieć, to jest wpisane w Konstytucji oczywiście, naród powinien wiedzieć o najważniejszych decyzjach, które podejmuje w imieniu narodu każdy rząd. Jeśli była taka sytuacja, bo przecież Mariusz Błaszczak jest posądzony o to, że powiedział suwerenowi, powiedział narodowi, powiedział Polakom, że koalicja Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego chce bronić Polski przed ewentualną agresją rosyjską na linii Wisły. I te plany, które były przygotowane przez koalicję Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, były planami nie do zaakceptowania przez znaczną część Polaków i one ujrzały światło dzienne i słusznie, że ujrzały światło dzienne, dlatego że suweren musi o takich rzeczach wiedzieć, co w jego imieniu robi dany rząd. W tym wypadku rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Dobrze. To kilka pytań, panie pośle. Przede wszystkim, dlaczego Mariuszowi Błaszczakowi, jeśli pan twierdzi, że była taka potrzeba społeczna, przypomniało się o tym, żeby ujawnić te dane po 8 latach państwa rządów, akurat na miesiąc przed wyborami parlamentarnymi?
To jest decyzja, którą podejmuje minister. Oczywiście, gdybym ja był ministrem obrony narodowej, zrobiłbym to być może wcześniej, być może tydzień później, ale minister...
Chce mi pan powiedzieć, że to było bez w związku z trwającą wówczas kampanią wyborczą?
Nie wiem, czy co miał dokładnie na myśli pan minister Błaszczak, robiąc to w tym, a nie innym terminie, ale ujawniając te dokumenty, bardzo wyraźnie powiedział, że była taka ekipa polityczna w Polsce, która nie chciała bronić każdego skrawka polskiej ziemi. My, Polacy, świadomi zagrożeń z wschodu...
Proszę pana, Mariusz Błaszczak działał w imieniu suwerena, a więc jeśli ujawnił te informacje, które zresztą później były nazywane przez...
Ale panie pośle, dobrze, bo pan już, ja też bym chciał, dałem panu czas na taką wypowiedź swobodną, a teraz przejdźmy do etapu pytań. No bo prokuratura wprost mówi, Mariusz Błaszczak ujawnił dokumenty, do których nie miał prawa ujawnić, bo do tego potrzebna była zgoda sztabu generalnego. Po drugie, to co opublikował Mariusz Błaszczak było tylko wyimkiem, to znaczy tego prokuratura, jak rozumiem, wprost nie nazwała dezinformacją, ale wybrał sobie Mariusz Błaszczak te informacje, które były przydatne w kampanii wyborczej.
Proszę pana, mówi pan o sytuacji dzisiaj, to co dzisiaj mówi prokuratura. W czyich rękach jest prokuratura? Może pan powie, czy powołanie prokuratora krajowego było zgodne z prawem, czy nie? No bo cały świat polityczny...
A to lepiej było, jak prokuratorem generalnym, no ale ja nie rozumiem, no przecież pan po 8 latach państwa rządów, kiedy prokuratura działała ręcznie na polityczne zlecenie, przecież są na to dowody, są raporty, są prokuratorzy, którzy przytrzymywali akta w garażach za zgodą także ministra sprawiedliwości. No jak pan może mówić o upolitycznieniu prokuratury teraz?
Proszę pana, no pan wie, rozumiem, jest bardzo świadomy tego, co pan mówi w tej chwili na antenie publicznego radia. Jeśli pan nie wie o tym, że prezydent Duda nie wyraził zgody, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nie wyraził zgody na powołanie prokuratora krajowego i że cały system prokuratury w Polsce w tej chwili działa nielegalnie, to dzisiaj wypowiedzi każdego prokuratora, już nawet rzecznika prokuratora generalnego czy krajowego, są wypowiedziami po prostu politycznymi, bezprawnymi. Prokuratura działa bezprawnie i wszystko, co robi w tej chwili prokuratora, mając na uwadze prokuratora jest.
To wie pan, to może odpuśćmy. Przestańmy ścigać przestępców, bo skoro cała prokuratura działa nielegalnie, no to w ogóle to po co my prowadzimy jakiekolwiek działania śledcze czy operacyjne?
No, dlaczego pan nic nie mówi o tym, że na przykład w obecnym systemie bezprawia w Polsce sędzia zwalnia trzykrotnego zabójcę i to jest dobrze? Dlaczego pan o tym nie mówi?
A dlaczego?
Trzykrotny zabójca jest za wolności, jest sąd polski podjął decyzję.
Ale o jakiej sprawie pan mówi? Ja nie wiem, o czym pan mówi w ogóle. Nie mam pojęcia, o jakiej sprawie pan mówi.
Ja mówię o tym, że sąd polski w tej chwili, ja mówię o tym, że sąd polski w tej chwili podjął decyzję, żeby wypuścić trzykrotnego zabójcę. I tak samo bezprawne decyzje tego sędziego będą ocenione.
Który sąd? Który sąd, panie pośle? To nie jest, jesteśmy na antenie publicznego nadawcy. My tu nie jesteśmy od rzucania dezinformacji. Jeśli pan już formułuje jakieś zarzuty, bo ja nawet nie wiem, jak mam się do tego odnieść, czego mam szukać. Mam wpisać w wyszukiwarkę sąd w Polsce uwolnił trzykrotnego mordercę?
No to jest pana sprawa, jak pan nie wie, jak się ma do tego odnieść, to jest pana sprawa. Tak, pan nie słyszał pan nic o tym, że trzykrotny morderca zostanie wypuszczony dlatego, że po prostu uznano Systemie prawnym, że są neosędziowie.
A, czyli to nie chodzi o to, że sędzia, dlatego, dobrze, czyli pan mówi...
No ale chwileczkę, chwileczkę. Niech pan przyzna, że Komisja Wenecka, która była w Polsce, powiedziała, że nie wolno używać terminu neosędzia, neo-KRS. No i teraz, jeśli pan się powołuje na słowa prokuratury obecnie funkcjonującej, to ja panu pokazuję, co robi teraz też
Ja jeszcze nie zdążyłem użyć słowa neosędzia.
w polskim systemie prawnym obecnie polityczny coś pan broni polityków prokuratury i sądu, wy nazywacie neosędziami albo neoprokuratorami.
Ale ja jeszcze nie zdążyłem, panie pośle, użyć tego słowa. Znaczy jeszcze pan troszeczkę ekstrapoluje i przerzuca na mnie coś, czego ja jeszcze nawet nie zdążyłem powiedzieć. Poza tym, jeśli już mówię o neosędziach, to w 90% wypowiedzi zastrzegam, że to są tak zwani neosędziowie, ale akurat jeśli chodzi o Komisję Wenecką, to Komisja Wenecka przez 8 lat państwu mówiła, żeby między innymi nie upolityczniać Trybunału Konstytucyjnego, czy nie upolityczniać Krajowej Rady Sądownictwa. I zdaje się, że wtedy nie byli państwo tacy skłonni słuchać Komisji Weneckiej.
Wie pan, no ale zaczął pan pytanie od tego, jak ocenia sytuację, jak ocenia pana posła Mariusza Błaszczaka, pana ministra Błaszczaka obecna prokuratura. Ja panu pokazuję, że prezydent Duda,
Nie, pamięta pan moje pierwsze pytanie? Pamięta pan jeszcze moje pierwsze pytanie?
pamiętam doskonale pierwsze pytanie i powiedział pan po prostu,
Dlaczego Mariusz Błaszczak nie chce się zrzec sam immunitetu?
Mariusz Błaszczak ma rację, miał rację i być może powinien zrobić, być może powinien to zrobić, powinien zrobić wcześniej, być może powinien to zrobić, powinien to był zrobić minister obrony narodowej Antoni Macierewicz, bo skandalem, i to jest sedno sprawy, skandalem rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego było to, że cała ta ekipa bronić połowy Polski na linii PiSu, że chciała oddać część Polski bez walki, a zadaniem każdego polskiego rządu, żołnierza i obywatela Polski suwerenny jest bronić każdego skrawka Polski.
No to niech to udowodni przed sądem. Co za problem? Dobrze, chciałem zapytać, zmierzam...
I to jest skandal, że takie dokumenty wyprodukowano, że kiedyś one były. I szkoda, że się nie ujawnił tych dokumentów wcześniej Macierewicz. No, ujawnił Mariusz Błaszczak i dobrze zrobił, że ujawnił i ci, którzy wyprodukowali te dokumenty, ci, czyli ekipa Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa.
Halo? Czy my straciliśmy połączenie z panem? Słyszymy się, panie pośle. Musi pan wybaczyć, ale jakość tego połączenia jest dosyć kiepska.
Tak.
Chodzi mi o to także, chcę się zapytać, dlaczego jest taka różnica? Dlaczego Mateusz Morawiecki, no nie wierzę w to, że pan twierdzi, że Mateusz Morawiecki w sprawie wyborów kopertowych nie miał racji. Ale dlaczego Mateusz Morawiecki zrzeka się immunitetu, tak? I chce się skonfrontować z zarzutami, a Mariusz Błaszczak mówi nie.
To są dwie różne osoby, dwie bardzo różne sprawy, o bardzo różnej wadze.
Wybory kopertowe to nawet politycy Platformy obnażyli, że tak powiem, cały ten zarzut w stosunku do pana premiera Morawieckiego. Natomiast tu mówimy w sytuacji pana Mariusza Błaszczaka, pana Błaszczaka, mówimy w sytuacji absolutnego zagrożenia i bezprawnego przygotowania dokumentów, w myśl których pół Polski miało być oddane od razu bez walki, bez wystrzału właśnie ewentualnie agresorowi sowieckiemu. Proszę pamiętać, że Platforma Obywatelska i PSL zlikwidowano ponad 600 jednostek wojskowych właśnie na wschodzie Polski. To było już przygotowane dużo wcześniej. Ta decyzja była przygotowana wcześniej. To rozbrajanie Polski miało miejsce.
Będziemy kończyć, panie pośle, i tak...
Musi za to odpowiedzieć.
Panie pośle, skończymy, ale nie ze względu, żeby potem nie było, nie ze względu na treść pańskich wypowiedzi, tylko na jakość. To musi być po prostu też męczące dla naszych słuchaczy. Proszę wybaczyć, ja zapraszam tutaj do studia w Warszawie, jeśli pan będzie przy okazji, albo chociaż połączmy się taką nowocześniejszą metodą jak połączenie internetowe, jeśli by się nam kiedyś udało, bo to połączenie telefoniczne to wie pan, no jak to bywa. Wszystkiego dobrego. Bogdan Rzońca, poseł Prawa i Sprawiedliwości, europoseł Prawa i Sprawiedliwości.
Pozdrawiam pana posła Mariusza Błaszczaka i życzę powodzenia.
No to jeszcze nie występowaliśmy w roli przekaźnika pomiędzy pozdrowień pomiędzy politykami z jednego ugrupowania, ale jeśli pan poseł Mariusz Błaszczak nas słucha, to przekazujemy pozdrowienia od posła Rzońcy. Na tym kończymy. Za chwilę informacje.